O piłce nożnej teraz piłka ręczna i nasza żeńska reprezentacja przygotowująca się do Mistrzostw Europy. Turniej rusza za dwanaście dni. Rywalkami Polek Francja, Holandia i Niemcy. Drużyna jest odmłodzona, ale największą zmianą jest trener. Nowy trener Leszek Krowicki.
Nawet nieoficjalnie, poza okiem kamery, dziewczyny mówią o nowym selekcjonerze same dobre rzeczy. Jest tak kochany, że dla nich aż za dobry.
Bardzo dobrym jest człowiekiem tutaj, tak jak koleżanki mówiły, pod względem sportowym. Mamy jakąś nową koncepcję gry, jest to nowy człowiek i myślę, że stanowimy dobrą drużynę i dobry kolektyw. No i wszystkie zaufałyśmy mu.
Choć atmosfera w tej grupie jest jak zwykle znakomita, nie brakuje śmiechu i zabawy, to na treningach króluje ciężka praca. Powagę zachowuje nawet największa rozrabiaka w polskiej kadrze Alina Wojtas.
Mam wiele osobowości, jak przychodzi czas treningu, to po prostu zakładam jakąś maskę i jestem nie tą samą osobą e, poza boiskiem, więc e, trzeba znaleźć ten balans, równowagę, wiedzieć, kiedy można sobie pozwolić na e, chwilę rozluźnienia.
Bo trzeba dawać dobry przykład młodym. Trener Krowicki myśli perspektywicznie. Połowa jego kadry to nowe zawodniczki.
Widzę, że zarówno na mojej pozycji, jak i na innych pozycjach już, już zaczyna, zaczyna ta młodość wkraczać, ta, ta świeżość, ta odwaga.
To cechy, które odmłodzonej reprezentacji bardzo się przydadzą na Mistrzostwach Europy. Turniej w Szwecji od czwartego grudnia, transmisję w Telewizji Polskiej.
Już teraz zapraszamy. Naszym gościem jest trener reprezentacji Polski piłkarek ręcznych, pan Leszek Krowicki. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
To może na początku, jak się pracuje z kobietami, bo kobiety o panu mówią same ciepłe słowa.
Nie wypada mi powiedzieć, czy określić tej pracy inaczej. Naturalnie pracuje się znakomicie.
A czy trener powinien być kochany, tak jak mówią o panu zawodniczki?
Nie przeszkadza to na pewno w pracy, aczkolwiek myślę, że powinien być szanowany, respektowany i to jest chyba najważniejsze.
Jakie były te początki pana w żeńskiej reprezentacji? Bo pracował pan głównie z mężczyznami, a teraz się przytrafiła reprezentacja narodowa, gdzie są kobiety. Wiadomo, jakie są kobiety. Od czego pan zaczął pracę?
No ja pracowałem przez wiele lat z kobietami.
Mhm.
Naturalnie w, w, w przeszłości miałem też przyjemność pracować z zespołami męskimi, między innymi z holenderską reprezentacją narodową. No w pracy z kobietami jasne, że zauważa się pewne różnice, jasne, że ta praca ma nieco inny charakter, bowiem ma się do czynienia z nieco innymi problemami na co dzień, ale generalnie jest to praca znakomita, która sprawia, że ma się po prostu satysfakcję z tego, co się robi, bo mam to szczęście, że trafiłem teraz na grupę młodą, bardzo ambitną, która jest bardzo głodna sukcesów.
No, młodą, bo pan ją troszeczkę też odmładza. Wpuścił pan trochę świeżej krwi. Czy to znaczy, że właśnie reprezentacja na tym etapie przed Mistrzostwami Europy tej świeżej krwi potrzebuje?
Ja to tak oceniłem. Nie wiem, okaże się w przyszłości, okaże się w trakcie zawodów. Ja myślę, że Należało szukać młodych piłkarek ręcznych, nowych piłkarek ręcznych z tego względu, że polska reprezentacja, chociaż odnosiła w ostatnim okresie spore sukcesy, była reprezentacją najstarszą podczas ostatnich Mistrzostw Świata, ponieważ planujemy długoterminową pracę. Zależy nam bardzo na tym, żeby poszukać nowych zawodniczek reprezentujących tą nową generację i jasne, że będziemy sobie ciągle zadawać pytanie, kiedy należało rozpocząć ten okres odmładzania drużyny. Ja postawiłem dość odważnie na to, żeby już w tej chwili wprowadzić do reprezentacji sporą liczbę młodych, utalentowanych dziewczyn z nadzieją, że ten czas pozwoli im się po prostu dalej rozwinąć.
Te młode zawodniczki w sposób naturalny czują taki kredyt zaufania z pana strony. A jak się dostać do tych dziewcząt, które już dłużej grają w reprezentacji, tych bardziej doświadczonych? Czy pan je zapraszał na jakieś indywidualne rozmowy? Przekazał pan swój pomysł na, na reprezentację, na grę?
Wie pan, nie ma jakichś takich gotowych recept na to wszystko, o czym pan mówi.
Trzeba być elastycznym.
Ja myślę, że no generalnie trzeba być szczerym i to jest chyba istotne. Ja próbowałem szczerze powiedzieć moim zawodniczkom o, o moich marzeniach związanych z tą pracą. Próbuję im też powiedzieć, żeby były szczere, jeżeli chodzi o swoje plany, żeby były odważne, jeżeli chodzi o podejmowanie różnego rodzaju decyzji. Myślę, że ważne jest też w tej pracy, żeby nie bać się mówić o swoich marzeniach, ponieważ ktoś, kto marzy, ktoś, kto planuje coś dużego i, i wierzy w to, to, to łatwiej dochodzi do pewnych rzeczy. Stąd nasze rozmowy mają właśnie taki charakter, no ale oczywiście przede wszystkim musimy pracować.
To jeśli chodzi o te marzenia i o najbliższy turniej o Mistrzostwa Europy za dwanaście dni startują. E, Francja, Holandia i Niemcy. To nie jest łatwa grupa.
Ta grupa nie jest łatwa nie dlatego, że w tej grupie są Francuzki, Niemki i Holenderki, ale ta grupa jest dlatego niełatwa, ponieważ tutaj w tej grupie są także Polki. I ja myślę, że z tego musimy wyjść. My też należymy do grupy zespołów, które w ostatnim okresie odnosiły sukcesy, stąd z nami też trzeba się liczyć. Jasne, że przechodzimy teraz ten okres przebudowy, odmładzania zespołu, ale to jest sport i, i wszystko jest możliwe. Ja bym chciał, żebyśmy wierzyli w to, co przede wszystkim w tej chwili robimy i żebyśmy wierzyli, że efekty tej pracy będą pozytywne. Zobaczymy, bo jasne, że jest to trudne zadanie, które na nas czeka. Jasne, że występ, wystąpimy tam z odmłodzoną, zmienioną reprezentacją, z zawodniczkami, które być może jeszcze nie posiadają tego doświadczenia, jakie mają nasze rywalki, ale nam towarzyszy optymizm i pracujemy naprawdę marząc o tym, żeby zrobić parę niespodzianek.
Ja też patrzę pod kątem, panie trenerze, tych sukcesów, które mają rywalki na koncie. Francuzki to są wicemistrzynie olimpijskie, Holenderki to są wicemistrzynie świata, a Niemki prowadzi nasz stary, dobry znajomy, nie tak dawno prowadzący reprezentację Polski, Michael Biegler.
Tak.
Także mówię o, o, o tym, że jest to najwyższa półka.
No niewątpliwie, dlatego myślę, że trzeba realnie sobie zdawać sprawę z tego, co nas oczekuje, ale powtarzam jeszcze raz, w sporcie dochodzi często do różnych niespodziewanych rozwiązań i to, co się wydaje w tej chwili nam wszystkim, że, że czekają nas trudne zawody, oczywiście, natomiast musimy wierzyć w to, że nasza praca przyniesie efekty, które nam sprawią satysfakcję. My szanujemy rywali, bo to jest naprawdę silna grupa i rywalki, z którymi nam przyjdzie się mierzyć, reprezentują naprawdę bardzo wysoki poziom, ale mecz trwa tylko sześćdziesiąt minut. Jeżeli uda nam się zrobić to, czy pokazać to, nad czym pracujemy, możemy liczyć też na sportowy sukces.
Panie trenerze, wybieracie się jutro do Hiszpanii na dalszą część zgrupowania. Co z Karoliną Kudłacz-Gloc? Co się z nią dzieje? Bo wiem, że ma do, dołączyć do reprezentacji w Płocku, tak?
Karolina w tej chwili jest pod opieką lekarzy w Lipsku, ponieważ oni przed wieloma dniami rozpoczęli proces leczenia Karoliny, dlatego czekamy na nią. Zjawi się w stolicy w poniedziałek i będziemy dokładnie wiedzieli i planowali, w jaki sposób potoczy się ta nasza wspólna droga z Karoliną.
Jeśli chodzi o procentowe szanse na to, że będzie grała w Mistrzostwach Europy?
Trudno je naprawdę określić. Ja wiem, że ona bardzo chce i my bardzo chcemy. Ona jest nam potrzebna. To jest kapitan zespołu, to jest zawodniczka, która w tej chwili reprezentuje w mojej ocenie światowy poziom i rezygnacja z takiego lidera zespołu jest oczywiście bezsensowna z jednej strony, z drugiej strony my naprawdę niecierpliwie na nią czekamy, ale kłopoty zdrowotne czasami czy, czy, czy problemy generalnie rzecz biorąc eliminują jedną czy drugą zawodniczkę, stąd musimy się przygotować też na ten gorszy wariant.
A to kiedy pan będzie czekał na decyzję?
W poniedziałek podejmiemy decyzję, tak jesteśmy umówieni i, i w poniedziałek poinformujemy także Państwa o tym, jaka szesnastka zawodniczek będzie nas reprezentować podczas Mistrzostw Europy w Szwecji.
Mhm. Taką ostateczną, tak? No to jest poważny turniej. Mówiliśmy przed wejściem na antenę, że Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej i u mężczyzn, i u kobiet to jest najtrudniejszy turniej na świecie.
Dokładnie tak jest.
No właśnie, co pana zadowoli, jeśli chodzi o, o, o ten turniej? Co, czy będzie pan oceniał jakby grę pod kątem tylko i wyłącznie wyniku, czy tego, co udało się w tak krótkim czasie selekcjonerowi zrobić, wypracować?
Cieszę się, że mi pan zadaje tego typu pytanie, ponieważ z jednej strony wynik, który interesuje oczywiście wszystkich kibiców i, i wszystkich, którzy obserwują nasze poczynania, a z drugiej strony pracując nad pewnymi elementami, i to niestety od niedawna, tego czasu nam ciągle brakuje, no chciałbym jako trener oczywiście widzieć potem w trakcie zawodów, że te rzeczy, którym poświęciliśmy czas, po prostu funkcjonują i, i, i to też będzie dla mnie sporą satysfakcją. Czasami jest tak, że zawody kończy się różnie, ale istotnie widać rzeczy, nad którymi się pracowało i to daje nadzieję na, na pracę w przyszłości. Mamy plan, który Obejmuje dłuższy okres czasu, nie tylko Mistrzostwa Europy, stąd chciałbym, żeby się sprawdziły te koncepcje. Chciałbym, żeby nowe zawodniczki, młode zawodniczki miały satysfakcję z tego, co w tej chwili robią i żeby pokazały się, żeby potwierdziły, że wybranie ich miało sens. Chciałbym, żeby pewne elementy w grze, zarówno w obronie, jak i w ataku, funkcjonowały już w miarę dobrze i to są te rzeczy, które mnie też będą oczywiście cieszyć.
No to życzę tego połączenia, idealnego połączenia, czyli satysfakcji trenera z tego, co się udało wypracować i oczywiście wyniku sportowego.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Leszek Krowicki, trener reprezentacji Polski piłkarek ręcznych, był naszym gościem na chwilę przed rozpoczęciem Mistrzostw Europy.
Bardzo